Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie i z racji tego, że w ostatnim czasie złożyłam zamówienie online na stronie Drogerie Natura i przyszły do mnie kosmetyki, których byłam niesamowicie ciekawa, między innymi paletka Sensique Pastel Glam, która prezentuje się w opakowaniu naprawdę niesamowicie, to postanowiłam, że nakręcę o tym oddzielny odcinek i dzisiaj przetestujemy sobie te nowości. Natomiast najpierw muszę chwilkę ponarzekać na zamawianie kosmetyków online właśnie na stronie Drogerie Natura. Nie wiem, czy też tak macie, ale mi się ta strona za każdym razem zacina, zawiesza. Już w takim ostatecznym momencie, kiedy dochodzi do płatności, potrafi mi się wszystko skasować z koszyka i muszę składać zamówienie jeszcze raz. Po prostu jestem tak zniechęcona do robienia zakupów online w tej drogerii, że zbierałam się do tego przynajmniej kilka razy, ale ostatnio już stwierdziłam, że no nic, Ada, musisz się spiąć, dokonać tego zamówienia, choćbyś miała to zrobić dziesięć razy i udało się, ale co najważniejsze, przesyłka była naprawdę bardzo szybko, tak jak wspomniałam, w mniej niż dwadzieścia cztery godziny, więc powiedzmy, że to ukoiło mój ból. W każdym razie przejdźmy już do tematyki dzisiejszego filmiku, ponieważ oprócz paletki mam jeszcze kilka bardzo ciekawych produktów, między innymi marki Sensique, My Secret, Kobo, także zaczynamy! Włosy podpięte, więc mogę już przejść najpierw do makijażu twarzy i obiecuję, że jestem już po raz ostatni w tego typu odroście, ponieważ mam umówioną wizytę do fryzjera już bardzo niedługo, także nie mogę się doczekać. I przejdźmy do marki Sensique i kremu C C, ponieważ ostatnio zadałam Wam pytanie na moim Insta Stories, gdzie Was serdecznie odsyłam, bo tam od czasu do czasu takie pytanka zostają zadane i macie realny wpływ na to, co będę testować w kolejnych filmach. I zapytałam Was, czy mam przetestować podkład My Secret Long Wearing Full Coverage, ponieważ kupiłam odcień zero jeden, czy może jednak przetestować Sensique Krem C C, em, w odcieniu, nawet nie wiem jakim, jeden Ivory. Też kupiłam po prostu najjaśniejszy. No i wygrał ten krem C C, także dzisiaj przetestujemy sobie właśnie tego gagatka. E, zobaczmy, jaki ma kolor, bo ja nawet tego jeszcze nie wiem. Uuu, zapowiada się taki dosyć jaśniutki i beżowy, bez absolutnie żadnych żółtych tonów, ale też bez różowych. Nawet powiedziałabym, że wizualnie wygląda mi na lekko oliwkowy krem C C, także zobaczmy, jak z kryciem, z właściwościami, czy będzie mi się sprawdzał. Póki co kolorystycznie bardzo mi się podoba. Nie nakładam go na żadną bazę. Uuu, ten kolor naprawdę jest sympatyczny, taki idealny dla mnie. <laughs> Nie mam tutaj żadnej bazy oprócz, ym, sprawdzonej, solidnej pielęgnacji, e, ponieważ nie chciałabym mu zbytnio pomagać, a zresztą to jest krem C C, więc, ym, oczekuję dosyć lekkiego krycia i takiego po prostu lekkiego wyrównania kolorytu. Jest dosyć lekki w konsystencji, taki wręcz cienki jak krem B B Resibo, e, który ostatnio testowałam. No, wręcz się tak jakoś marzę trochę po twarzy, więc nie wiem, czy wklepywanie go gąbeczką to jest dobry pomysł. Spróbuję go wmasować palcami. Hmm. Mam też wrażenie, że mi się roluje pod palcami. Nie wiem dlaczego. Pielęgnację nakładałam już naprawdę dłuższy czas temu, więc to nie pielęgnacja.
Z tej strony to samo się dzieje, też się roluje. Roluje się i strasznie smuży. Fatalnie. Nie zaczyna się ten test zbyt dobrze. Mam nadzieję, że później będzie tylko lepiej, ale na razie no krem C C, o ile kolor ma super, o tyle dziwnie się rozprowadza. Okej, sytuacja względnie opanowana, przynajmniej na policzkach. Zostało mi jeszcze czoło do pokrycia. No nie podoba mi się to, jak wygląda ten krem C C. Jest taki strasznie nierównomierny. Podkreśla fakturę skóry, a właściwie tworzy jakąś taką dziwną, a kiedy go rozetrę, no to już praktycznie go nie ma na twarzy. Okej, ja prawie go na twarzy nie mam. On się zrolował, trochę powykruszał z twarzy i teraz wygląda względnie, ale to chyba tylko dlatego, że go już prawie nie ma na twarzy. W niektórych miejscach, jak go bardziej widać, no to wygląda źle, ale już to tak zostawię. We wszystkich miejscach, gdzie jeszcze ten produkt jest, osadził się na twarzy i wygląda fatalnie. Pierwszy raz się z czymś takim spotykam, ale przejdźmy do korektora. Mam nadzieję, że uda mi się tym korektorem zbudować względne krycie, także nie będę musiała zmywać całej twarzy i rozpoczynać całego procesu od początku. Także zaczynamy My Secret Long Wearing Concealer w kolorze zero jeden oczywiście. Jest to korektor, który mam nadzieję przykryje mi te wszystkie niedoskonałości z kremu C C, który, no powiem Wam szczerze, że zszokował mnie. Tak się fajnie nastawiłam do tego filmu, a od razu taki fail. No nic, ja dzisiaj buduję, słuchajcie, krycie tym korektorem. Nie chciałabym tego zmywać, bo chciałabym w ogóle zobaczyć, czy ten krem C C ma jakąkolwiek rację bytu w trakcie dnia. Jeśli chodzi o korektor, no to wjeżdża już druga warstwa, bo to jest bardzo lekka konsystencja. Krycie powiedziałabym, że jest lekkie w kierunku średniego. Natomiast on tutaj musi poradzić sobie właściwie ze znikomym kryciem kremu C C, a wręcz uratować to, co tamten zepsuł. Mam też wrażenie, że ten korektor jest dosyć mocno alkoholowy, przynajmniej tak pachnie. Nie szczypie mnie, nic mnie nie podrażnia, natomiast ja nie lubię aż tak mocno alkoholowych produktów. Mam nadzieję, że nie wysuszy mi mojej cery. Uuu, moja twarz niejednokrotnie na tym kanale wyglądała lepiej <laughs> niż dzisiaj po wykorzystaniu tych dwóch produktów, także kremu C C już w tym momencie nie mogę polecić, bo to, co zrobił mi z twarzą, to jest jakiś dramat, ale jeśli chodzi o korektor, to powiedziałabym, że w skali jeden do pięciu to jest to taka, no powiedzmy, naciągana trójka, przynajmniej na razie. Pod oczami wygląda ok, ale ja nadal widzę w pełni moje zasinienia, mimo że nie są największe na świecie. No i nadal widzę przebijające niedoskonałości, niestety, także pozwólcie, że może tę jedną niedoskonałość, która najbardziej mnie wkurza, przykryję sprawdzonym korektorem i za chwilę do Was wrócę. Ok, także tak prezentuje się krem C C w połączeniu z korektorem. Także teraz poza kamerą znowu przypudruję twarz, bo nie mam żadnego nowego pudru i za chwilę zajmiemy się produktami do twarzy.
Twarz przypudrowana i użyłam akurat pudru Laura Mercier Translucent Powder. No i muszę przyznać, że wszystkie kosmetyki, których dzisiaj użyję, mam tutaj na myśli oczywiście produkty do twarzy, będą miały dzisiaj znacznie utrudnione zadanie, dlatego że nakładam je na taką wątpliwą bazę w postaci podkładu, a właściwie kremu C C i korektora. Ale cóż, show must go on, więc przejdźmy teraz do paletki, do konturowania. Mam tutaj znowu markę Sensique Perfect Duo w kolorze zero dwa Glow Goddess. Nie wiem, czy jest kolor zero jeden, czy ja coś przeoczyłam i kupiłam nie taki jak trzeba. Dopiero teraz, słuchajcie, się zorientowałam, że mam dwójkę. Może lepsza byłaby jedynka? Nie wiem, nie wiem, czy w ogóle było coś takiego na stronie. Głośno myślę. Natomiast wykorzystam, skoro już mam tę paletkę w dłoni, bronzer, ponieważ no, wydaje się wizualnie całkiem taki neutralny, raczej nie za ciepły, może być ewentualnie po prostu zbyt intensywny, ale postaram się nałożyć go lekką ręką, niewielką ilością. Ojej, bronzer jest bardzo fajny. Może dla mnie za ciepły, ale jest niesamowicie aksamitny. Nie będę się dzisiaj zbyt mocno konturować, dlatego że jestem dosyć blada, a bronzer jest raczej w tę ciepłą stronę, niby neutralny, ale ja widziałabym go bardziej przy cieplejszych karnacjach. Dlatego nie chcę też przesadzić, chcę po prostu delikatnie przybrązowić moją skórę, ale też bez przesady. Bronzer zdecydowanie poprawił mi humor. Później przejdziemy jeszcze do rozświetlacza z tej paletki, natomiast najpierw chciałabym wykorzystać róż, który kupiłam na ślepo trochę na stronie i wyglądał też inaczej na zdjęciu. I to jest, słuchajcie, rozświetlający puder. Ja myślałam, że to róż, bo jest na nim napisane Perfect Blush, także co to jest? Rozświetlający puder, czy róż, czy róż rozświetlający? Sprawdźmy to. Natomiast no, na żywo nie wygląda on tak fajnie, jak mi się wydawało. Także e, jestem pełna obaw. Jest rozświetlający i ma taki dosyć chłodno, nawet lekko fioletowy, przybrudzony ton, ale akurat przy mojej karnacji to nie szkodzi. Nawet wygląda to ładnie, więc mogę go nałożyć już troszeczkę z większą pewnością. Uff, kamień z serca. Przechodzimy zatem do rozświetlacza, o którym przed chwilą wspomniałam i on właśnie pochodzi z tej paletki Sensique i nałożę go już może po prostu mniejszym pędzelkiem, czyli takim, wiecie, do blendowania cieni na samym szczycie kości jarzmowej. Blask, powiedziałabym, to bardziej perła niż metaliczność, ale tak naprawdę już przy jednej warstwie daje dosyć intensywny efekt. Raczej nie podkreśla faktury skóry przez swoją konsystencję. Przy niewielkiej ilości jest już widoczny, to jest taki zadowalający mnie efekt przy takim kryciu makijażu. Także myślę, że z drugiej strony zaaplikuję dokładnie tę samą ilość, nie będę go jakoś wybitnie nabudowywać. No z tej strony to wygląda fatalnie, to moje krycie cery.
Ok, twarz wymodelowana i muszę przyznać, że paletka do konturowania z rozświetlaczem super, ale też ten róż się sprawdził, także to trio na pewno będzie jeszcze przeze mnie testowane, bo bardzo podoba mi się efekt, jaki uzyskałam, nawet na tej biednej podstawie, którą na początku stworzyłam. Także teraz zbliżę Was, moi drodzy, do siebie, aby przejść wreszcie do testu paletki Sensique, na który wszyscy czekamy. Ja naprawdę jestem niesamowicie niecierpliwa w tym momencie, także zrobimy jakiś fajny, pastelowy makijaż. Ok, moi drodzy, zbliżam Was do siebie. Na powiekach mam już bazę P. Louise, czyli sprawdzonego zawodnika, oraz matowy beż akurat z paletki Bell, dlatego że paletka Sensique takiego w środku nie posiada. No i przejdźmy już do zabawy tą paletką. Prezentuje się z bliska tak oto, no jest naprawdę przepiękna. No ale zobaczmy jak z jakością i zacznę chyba od tego pastelowego niebieskiego Baby Blue. Póki co cień wypada dosyć subtelnie na powiece, nie osypuje się. Pigmentację ma taką, powiedziałabym, średnią, ale nakładam go naprawdę niewielkimi porcjami, także wierzę w to, że da się to zbudować. Ok, i tak prezentuje się względnie nabudowany cień na jedną i drugą powiekę. To nie było jakieś wielkie wyzwanie, tak jak widzicie też nic się nie osypało, także póki co jak na pastel jest ok. Przejdźmy może do tego ultra chłodnego fioletu, właśnie z taką pastelową nutą, bo domyślam się, że stworzenie takiego gagatka <laughs> nie jest najprostsze. Jestem ciekawa jego jakości, także będę aplikować go w zewnętrznym kąciku. Uuu! No naprawdę jest chłodny i wygląda na powiece pastelowo. Na dolnej powiece wyląduje zieleń z paletki, która też jest taka lekko rozbielona. Póki co, jak widzicie, cienie bardzo ładnie się połączyły i fajnie mi się z nimi pracuje. Także jestem dobrej myśli. Co do tej zieleni, to też bez zarzutu tak naprawdę przykleja się do dolnej powieki. Kusi mnie, żeby jeszcze dołożyć odrobinę tego fioletu najciemniejszego, żeby wzmocnić delikatnie zewnętrzny kącik. I zrobię to, tak jak widzicie, takim dosyć zgrabnym pędzelunciem. No powiem Wam, że bardzo fajne są te cienie. Takie aksamitne, w ogóle nie czuć w nich suchości, nie osypują się. Także naprawdę czysta przyjemność nimi pracować. Jeśli chodzi o maty, to myślę, że na ten moment zastopuję. Przejdziemy do czegoś nieco bardziej błyszczącego, także najpierw na powieki zaaplikuję N Y X Glitter Primer i wykorzystamy najjaśniejszy, taki bardzo błyszczący cień z tej paletki, który wydaje mi się być takim wielowymiarowym, złoto-zielonym blaskiem. Czy jestem w błędzie? Okaże się za chwilę, także spróbujmy zaaplikować go na powiekę. Nie chciałabym też przesadzić z ilością. Uuu, ale jest mocny, <laughs> słuchajcie. Bardzo intensywny blask.
I tak, ma w sobie coś takiego złoto-zielonkawego. Trochę kojarzy mi się z turbotami z Glam Shopu. Dodatkowo jeszcze na dolną powiekę, również na N Y X Glitter Primer przykleję ten błyszczący, przepiękny cień. Ok, moi drodzy, tak jak widzicie, trochę się zmieniło, dlatego że przyspieszyłam nieco akcję, wytuszowałam rzęsy, przykleiłam kępki, e, oraz też delikatnie przyciemniłam linię rzęs. Jeszcze mam ochotę nałożyć coś rozświetlającego w kąciki. Co do palety Pastel Glam, to tam nie ma niczego perłowo-rozświetlaczowego, także posłużę się rozświetlaczem, który nakładałam na szczyty kości jarzmowych. I tak prezentuje się gotowy makijaż. Pozwólcie, że teraz oddalę Was od siebie, dokończymy makijaż ust i przejdę do podsumowania. Jeśli chodzi o usta, to wykorzystam pomadkę My Secret, czyli dla mnie totalna nowość i to jest I Love Matte Lips w kolorze Party Pink numer piętnaście. E, także jestem ciekawa, jak się sprawdzi, jak się będzie utrzymywać i jaką ma pigmentację. Kolor jest naprawdę przepiękny i ma bardzo też intensywny zapach. Kojarzy mi się z czymś słodkim, a że ostatnio nie pozwalam sobie na zbyt wiele słodyczy, no to robię się głodna. Co do pomadki, to muszę przyznać, że pierwsze wrażenie zrobiła na mnie dobre, bo jest taka puszysta na ustach. Natomiast chyba ta pigmentacja nie jest dostatecznie dobra, dlatego że dosyć mocno smuży i ja już nie chcę też jej więcej dokładać, żeby nie mieć takiego poczucia obciążenia na ustach. No ale przy tej warstwie, powiedzmy takiej półtorej warstwy, no to ta pigmentacja nie jest w stu procentach zadowalająca przy tak intensywnym kolorze. Nie prezentuje się to niestety najlepiej. Okej, moi drodzy, wracam do Was z gotowym już makijażem. Mamy godzinę, już Wam mówię, trzynastą pięćdziesiąt cztery, także pokażę się Wam jeszcze z ostatecznym podsumowaniem po kilku godzinach. Natomiast jeśli chodzi o podsumowanie kosmetyków na ten moment, to tak naprawdę najbardziej podoba mi się paletka, czyli Pastel Glam. I myślę, że to jest fajne uzupełnienie tej wcześniejszej wersji paletki Sensique, czyli Late Summer, aż ją tutaj sobie, słuchajcie, znalazłam. I myślę, że z takim zestawem jesteśmy już w stanie zrobić porządnej jakości, bardzo kolorowy makijaż, intensywny, przyciemniony tam, gdzie trzeba, a pastelowy w miejscach, w których mamy na to ochotę. Jeśli chodzi o samą paletkę pastelową, no to muszę przyznać, że trochę jednak brakowało mi takiego cienia kolorowego, którym mogłabym przyciemnić, czy to zewnętrzny kącik na górze, czy tę zieleń na dole. Ostatecznie nie wygląda to źle, natomiast troszeczkę musiałam się nagimnastykować z tą intensyfikacją cieni. Na przykład na dole w zewnętrznym kąciku już w ostateczności nałożyłam ten zielonkawy cień, spryskując po prostu pędzelek odrobiną fiksera, żeby było po prostu troszeczkę ciemniej. A tak jak widzicie, zewnętrzny kącik mojej górnej powieki potraktowałam jeszcze odrobiną eyelinera i roztarłam to czarnym cieniem, także jakąś tam, wiecie, intensywność i głębię koloru uzyskałam. Sama w sobie paletka jest bardzo dobrej jakości, prawie się nie osypuje.
Jeśli chodzi o te błyski, no to faktycznie trochę tych drobinek na moich policzkach widzę i głównie pochodzą one z tego cienia, o dziwo, nie z tego najjaśniejszego. Natomiast jakość tych cieni jest rewelacyjna, ale wydaje mi się, że no, to nie jest paletka do pracy takiej samodzielnej, chyba że chcemy zrobić bardzo takie subtelne, faktycznie pastelowe makijaże, w których ja osobiście aż tak dobrze się nie czuję, jak w tych intensywniejszych, kolorowych albo nudziakowych. No ale muszę przyznać, że no, ta paletka nie zawodzi. Obawiałam się, że będzie to wyglądało znacznie bardziej dramatycznie, więc chyba całe szczęście ten korektor My Secret uratował mi tutaj sytuację i w miarę ładnie i gładko to wygląda. Jednak już w tym momencie muszę Wam przyznać, że ten krem C C totalnie mi się nie sprawdził. Dajcie mi znać, może zrobiłam coś źle. To jest niby podkład nawilżający, wyrównujący kolory. Tak jak widzieliście, niestety strasznie smużył, nierównomiernie się rozkładał, ostatecznie się nawet zrolował pod palcami, także nie wrócę do niego, raczej jestem w stanie Wam to obiecać. Jeśli zaś chodzi o paletkę do konturowania Perfect Duo w kolorze zero dwa, to jest bardzo przyjemna. Jeśli chodzi o bronzer, to dla mnie może nieco za ciepły, ale wygrywa tym, że cudownie mi się go rozcierało. No nie powstała mi żadna plamka na policzku, mimo tego, że ten odcień jest jednak troszeczkę cieplejszy niż tego oczekuję. Nie jest też przepigmentowany, idealny do konturowania i ocieplania w moim przypadku twarzy. Co do rozświetlacza, fajny, dla mnie znowu troszeczkę za ciepły, może odrobinę za ciemny, chociaż nie zrobił mi jakichś drastycznych, przyciemnionych smug. Mm, bardzo przyjemna paletka, w szczególności dla osób nieco ciemniejszych niż ja, bądź troszeczkę cieplejszych. Bardzo spodobał mi się też ostatecznie ten róż, który w opakowaniu nie wygląda zbyt atrakcyjnie, ale na policzkach robi to, co ma robić. Delikatnie zaróżawia policzek, jednocześnie też go rozświetla, także myślę, że będę z niego korzystać. Co do pomadki, tak jak widzicie, no niestety nie wygląda to lepiej. Nadal widzę paskudne smugi na moich ustach. W niektórych miejscach jest taka jakby skorupka, zaczyna się zbierać w wewnętrznych częściach moich ust i zaczyna wyglądać po prostu już bardzo źle. Także nie sądzę, żeby mi się dobrze na ustach utrzymała i żebym chciała ją nosić przez cały dzień. Zobaczymy. Za chwilę coś zjem i po prostu w międzyczasie, jeżeli dobrze mi się nie utrzyma, to ją po prostu zmyję, bo nawet to uczucie na ustach nie jest zbyt przyjemne. Ona jest mocno wyczuwalna, trochę taka przesuszająca usta i ciężka. Także to tyle, moi drodzy, na ten moment. Spotkamy się za kilka godzin z ostatecznym, szybciutkim podsumowaniem trwałości. Także do zobaczenia, trzymajcie się. Hejo kochani, wracam do Was z ostatecznym podsumowaniem trwałości dzisiejszego makijażu. Mamy godzinę dwudziestą pierwszą dwadzieścia dwa. Wiem, że nie jest jakoś wybitnie późno, natomiast jak przyjrzałam się sobie przed chwilą w lustrze, to stwierdziłam: Ada, your time has come. <laughs> I przyszłam tutaj i robimy sobie to podsumowanie. Jeśli chodzi o pomadkę, to tak jak widzicie, nie mam jej już na ustach, bo wyglądała tak obrzydliwie, że stwierdziłam, że oszczędzę Wam tych widoków, ale na zbliżeniu nakręciłam siebie jeszcze w tej pomadce, także możecie zobaczyć, jak wygląda po jednym posiłku i całym dniu po prostu, w którym Nie robiłam nic nadzwyczajnego, po prostu piłam, zjadłam niewielki posiłek i utrzymała się, że tak powiem, kiepsko i też kiepsko mi się nosiła w ciągu dnia i kilka razy zastanawiałam się nad tym, czy w ogóle jej nie zmyć, ale tego nie zrobiłam. Ale nie polecam Wam jej, dlatego że no, pigmentacja tutaj zawodzi, bardzo ciężko, daje takie bardzo ciężkie odczucie na ustach, czego nie lubię. Dodatkowo nie jest w stu procentach napigmentowana, więc porobiła mi smugi, które były w trakcie dnia widoczne, jeszcze zbierała się wewnątrz ust, także no to nie jest pomadka, której można zaufać, przynajmniej nie ten kolor. Jeśli chodzi o makijaż twarzy, oh, powiem Wam, że no, tu jest dramat, nie ma co ukrywać. I tak nie jest aż tak duży, jak się tego spodziewałam, ale no nie wyszłabym do nikogo już w tym makijażu. No może do sklepu w maseczce, to jest jedyne zastosowanie, jakie widzę dla tego makijażu, bo byłoby widać właściwie tylko makijaż oczu. No pozbierało się to tutaj wszystko, no już w tym momencie mam i zważony nos, i świecącą całą twarz, i każdy por widoczny. No też ciężko jest mi tutaj to jakoś wybitnie oceniać, dlatego że ten krem już od samego początku był beznadziejny. Próbowałam ratować sytuację korektorem, no ale ciężko tutaj wymagać nie wiadomo czego. Sam korektor w sobie nie ma jakiegoś gigantycznego krycia, ale ma być długotrwały i faktycznie w strefie pod okiem no utrzymał się ok. I w miejscach, w których jest, no to powiedziałabym, że nadal jest widoczny, ale czy on się dobrze utrzymał, to też jest już wątpliwe. Co do makijażu oczu, to widziałam, słuchajcie, montując ten materiał w trakcie dnia, że na zbliżeniach widać jakieś takie prześwity, plamki z tego czarnego cienia. To jest cień z Bell, którego używam właśnie zwykle w tym celu tylko do przyciemniania zewnętrznego kącika, ale coś tutaj chyba nie zagrało, a że mój obiektyw makro jest bezlitosny, no to faktycznie jakieś tam prześwity dziwne widać, ale raczej to nie jest wina tej paletki Sensique, tylko po prostu tego czarnego cienia. Także miejcie to na uwadze. Co do produktów do twarzy, no to tak jak widzicie, one z tego wszystkiego utrzymały się naprawdę nieźle, nawet na tej beznadziejnej podstawie makijażowej. Nadal bronzer jest widoczny, rozświetlacz też błyszczy, jest dla mnie nieco zbyt ciemny, ale jeśli chodzi o te akurat kosmetyki, to nie mogę się przyczepić. Także tak, moi kochani, to już by było wszystko na dzisiaj. Koniecznie dajcie mi znać, czy już mieliście okazję przetestować któryś z tych kosmetyków. Przede wszystkim interesuje mnie Wasza opinia na temat tej nowej paletki Pastel Glam. Moim zdaniem jest naprawdę bardzo porządna. E, makijaż oczu utrzymał się w sumie bez zarzutu. E, no może troszeczkę te drobinki osypały mi się tutaj na policzki. Mam tutaj na myśli te drobinki z tego cienia błyszczącego, ale to już było widoczne tak naprawdę na samym starcie. Także tak, moi drodzy, miłego popołudnia, wieczoru, poranka, w zależności od tego, o jakiej porze mnie oglądacie. Trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia. Pa, pa!